Raz, dwa, trzy.
3.
Cześć, tu Piotrek.
I Ania.
Zamierzamy właśnie zrobić spływ supowy. Jesteśmy nad Wartą i będzie to spływ Wartą. Po raz pierwszy będziemy płynęli Wartą.
Jesteśmy w miejscowości Jaskrów i właśnie za chwilę rzucamy supy na wodę i płyniemy przełomem Warty.
Tak, wczoraj były rowery, a dzisiaj supy. Wyglądasz jak pomidor.
Dzięki. Pomidor.
Cześć, <laughs> pomidor. O, dobra. Wszystko okej. Super.
Uderzył piorun, otworzył ziemię, uderzył piorun, otworzył ziemię. Z otwartej rany woda wypływa, z otwartej rany woda wy.
Ale fajnie.
Wściekła i głośna spieniona grzywa, wściekła i głośna spieniona grzywa, podrywa głazy drzewa, wyrywa, podrywa głazy drzewa,
Ale wiem, no. <laughs> Tak jak mnie tam.
Jednemu życie, innemu gnicie, jednemu życie, innemu gnicie. Schodzi w dolinę, wstęgą się wije, schodzi w dolinę, wstęgą się wije. Przecina pola jej zimna wola, przecina pola jej zimna wola, podmywa domy, pola zalewa, podmywa domy, pola zal.
Puścicie nas?
Dobra. <laughs> Dobra. <laughs>
Jednemu życie, innemu gnicie, jednemu życie, innemu gnicie. Wartko w wyżynie, cicho w dolinie, wartko w wyżynie, cicho w dol. Tak rzeka płynie, nigdy nie zginie, tak rzeka płynie, nigdy nie zginie, tak rzeka płynie, nigdy nie zginie, tak rzeka płynie, nigdy nie.
Co jest? Pięknie. To już wiesz, co tak śmierdzi.
W tym miejscu, które zaznaczyliśmy, znajduje się ujście ścieków z oczyszczalni. Rzeka w tym miejscu jest ohydna, a odór towarzyszy nam przez wiele kilometrów.
To są skurwysyny.
Sprawdziliśmy. To obszar Natura 2000. Niestety, przy brzegu dryfują także butelki, wiadra, plastikowe opakowania. Oczywiście opony. Prawdziwa zmora rzek.
Gdyby nie to, sama trasa jest malownicza, a rzeka naprawdę wije się pięknie. Częste zakręty sprawiają, że jest wymagająca, zwisa sporo konarów drzew, które trzeba omijać. Było to szczególne wyzwanie, bo naprawdę nie chcieliśmy się tam przymusowo kąpać. Świetnie sprawdziły się nasze nowe stateczniki na rzekę, dzięki którym pokonywaliśmy znajdujące się tuż pod powierzchnią wody przeszkody.
Cała trasa, którą pokonaliśmy, niewiele, 8,5 kilometra i zajęło to prawie 3 godziny.
Dość długo, ale z powodu korkowania z kajakarzami. Na trasie można było spotkać kajakarzy, w wielu miejscach także i takich, którzy łapali klapki płynące z prądem, także takich, którzy wylewali wodę z kajaków oraz mocno zakorkowanych jeden na drugim przy wąskich ujściach rzeki. Szczeka nasz pies.
Chyba.
Nagra się na zawsze.
Nie mam pojęcia.
No na pewno było, myśmy startowali chwilę przed wami. To my mieliśmy do przepłynięcia te 10 km do tego samego miejsca co wy. No jaka przeniostka?
Nie, nie, to tutaj. To jest prądem.
No mogliśmy sobie takie załatwić, przynajmniej nam się nie zatopiły. No, 3, 4.
Proszę? Za mostem po prawej.
Zakończyliśmy naszą trasę.
W Kłobukowicach na drewnianym moście. Za nami kilka kilometrów na rzece i mamy kilka takich spostrzeżeń na gorąco.
Przede wszystkim to, że jest bardzo brudno i cały czas towarzyszył nam zapach ścieków. I to jest naprawdę bardzo smutne. Jeżeli nic się nie zmieni, to nie ma przyszłości dla polskich rzek. Ale oprócz tego piękny brzeg z meandrami i jest to wyzwanie. Ten odcinek był naprawdę wyzwaniem.
Jest wyzwaniem, jest dużo powalonych drzew, są przenioski, są kajakarze, którzy robią jeden na drugiego, wpadają i jest bardzo wesoło.
Tak. I był Marian, ponieważ zawsze w jakiejś stłoczonej grupie kajakowej, gdzie jeden kajak jest na drugim, niektóre są wywrócone, jest jakiś Marian. I Marian nam towarzyszył w zasadzie tak.
Tak. Już od kilku ładnych kilometrów.
Marian. Pozdrawiamy Mariana.
I pozdrawiamy wszystkich. Do zobaczenia na następnej trasie.
Warto odkrywać.
Cześć.
Piotrek i Ania.
Ania i Piotrek. <laughs>